Najświeższe dane banków zmieniają obraz rynku frankowego. mBank szacuje, że aż 29 tysięcy klientów, którzy spłacili już swoje kredyty, nie wystąpi w przyszłości z pozwami. W Banku Millennium podobnie. Tylko 1800 osób z niemal 36 tysięcy byłych kredytobiorców, czyli zaledwie 5%, zamierza dochodzić swoich praw. A przecież szanse na wygranie spraw sądowych sięgają niemal 100%. Dlaczego tak się dzieje i kto może odzyskać nawet setki tysięcy złotych? O tym porozmawiam z moim gościem, ze mną bowiem mecenas Bartosz Czupajło, partner w kancelarii Czupajło, Cisowski i Partnerzy. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Zatem dlaczego, mimo około 99% szans na wygraną, tak wielu klientów, którzy już przecież spłacili swoje kredyty frankowe lub na przykład kredyty euro, nie decyduje się na dochodzenie roszczeń? Z czego to wynika?
Panie redaktor, to jest bardzo dobre pytanie. My się odpowiedzi możemy jedynie domyślać. Natomiast z rozmów, które często prowadzę z osobami posiadającymi, czy które kiedyś posiadały takie kredyty, wynika, że bardzo często takie osoby myślą, że skoro spłaciły już swój kredyt, to w takiej sytuacji one już nie mają czego szukać w sądzie. Mówiąc krótko, świadomość tego, że kredyt został zamknięty, hipoteka wykreślona z księgi wieczystej, to już takie roszczenie przeciwko bankowi im nie przysługuje, a nic bardziej mylnego.
Czyli wynika to z niewiedzy, rozumiem.
Najczęściej. Innym takim przypadkiem, kiedy kredytobiorcy czasami nie kierują sprawy na drogę sądową, jest jeszcze fakt, że wydaje im się, że skoro ten kredyt został spłacony dość szybko stosunkowo, na przykład po 5 czy 10 latach, to kwota roszczenia, jaką mają wobec banku, jest niewielka. To również jest nieprawda i takie osoby bardzo często są zaskoczone, kiedy dokona się kalkulacji ich roszczenia, jakie przysługuje właśnie im przeciwko bankowi. Także wskazałbym
No ale mówimy o ogromnej skali zjawiska, tak? No widzimy raptem niewielki procent zamierza faktycznie dochodzić, powiedzmy sobie wprost, swoich praw. No i teraz widzimy, jak też to postrzegają w jakiś sposób banki. No czują się, rzekłabym, chyba bezpiecznie. Natomiast skoro się spotkaliśmy, mamy 5 minut, kto dokładnie może ubiegać się o taki zwrot nadpłaconych kwot i czy dotyczy to wszystkich, którzy brali kredyty? I tutaj musimy to zaznaczyć w latach 2005, 2011, nawet jeżeli je całkowicie spłacili.
Każda osoba, która była kredytobiorcą frankowym czy kredytu waloryzowanego kursem euro bądź dolara, ma prawo do tego, żeby ubiegać się o zwrot kwot, które przekazywała do banku tytułem odsetek od rat kapitałowych. Także każdy, kto był takim kredytobiorcą, powinien skorzystać choćby z tego, ażeby skalkulować, jakie roszczenie przysługują mu wobec banku. Ja jeszcze jedną rzecz chciałbym tutaj podkreślić, bo może to jest jeszcze też przyczyna, dla której bardzo wiele osób nie ma świadomości, czy że może w ogóle dochodzić swoich praw, bowiem spłata kredytu najczęściej następuje wraz ze sprzedażą mieszkania, na który ten kredyt był zaciągany.
Mhm. Mhm.
I teraz fakt, że dane mieszkanie czy dana nieruchomość, może to być dom, została już sprzedana i przy tej sprzedaży doszło do spłaty kredytu, również nie zamyka drogi do dochodzenia praw w sądzie. Także o tym też należy pamiętać.
Mhm.
Także każdy, kto był kredytobiorcą frankowym bądź eurowiczem czy dolarowiczem, powinien zainteresować się swoją sprawą, zwłaszcza że może być tak, że jego roszczenie przeciwko bankowi ulegnie za jakiś czas przedawnieniu, ponieważ roszczenia majątkowe, roszczenia pieniężne przedawniają się jak wszystkie roszczenia pieniężne.
Mhm. No właśnie. Jak zatem wygląda ten praktyczny proces dochodzenia takich należności? Po pierwsze, jakie dokumenty, jakie kroki trzeba podjąć, decyzje, jakie są potrzebne na start. No i teraz bardzo ważna rzecz, sobie nawet to z wykrzyknikiem odnotowałam, jak wygląda praktyczny proces dochodzenia. To jest jedna rzecz, ale kwestia przedawnienia roszczeń w przypadku klientów, którzy spłacili kredyt wcześniej, na przykład właśnie, biorąc pod uwagę tą sprzedaż nieruchomości, jak dużo czasu mają realnie, ile im czasu pozostało, to jest bardzo ważny też aspekt.
To prawda. To może od początku. Jeżeli ktoś chciałby zainteresować się swoją sprawą kredytową, to przede wszystkim powinien odszukać bądź pozyskać z banku, jeżeli nie posiada, swoją umowę kredytu, bo taka umowa kredytu jest punktem wyjścia do analizy, czy dane roszczenia przeciwko bankowi kredytobiorcy przysługują, no i kalkulacji, jakiego rzędu są to kwoty. Zaświadczenie o historii spłaty kredytu jest to również dokument, który jest potrzebny do tego, żeby skierować sprawę do sądu, ale o to można też wystąpić już po nawiązaniu jakiejś współpracy z kancelarią, ponieważ nie każdy wie, jak o takie zaświadczenie wystąpić. Także umowa kredytu jest punktem wyjścia do tego, żeby w ogóle tematem się zająć.
Mhm.
Jeżeli chodzi o przedawnienie,
No właśnie, bo tak gdy mówimy, wie pan, ja od wielu lat rozmawiam na przykład z prawnikami, rozmawiam też z osobami, które no, na przykład rzadko kiedy korzystały z jednak prawnika, tak? Czy to jest adwokat, czy to jest radca prawny. No bo gdzieś tam z tyłu głowy niektóre osoby mają to przekonanie, no nie dość, że będę płacił dodatkowo jeszcze za ten kredyt, no te koszty mi rosną, to jeszcze mam płacić za prawnika. Tak naprawdę to nie jest reklama, od razu to mówimy. Natomiast bardzo często takie spotkanie z prawnikiem, no to nie są duże koszty, a relatywnie można uzyskać bardzo dużo w ostatecznym rozrachunku.
Powiem tak, ma Pani rację, Pani redaktor, nawet powiem więcej. Z moich orientacji cały rynek usług prawnych dla frankowiczów wygląda podobnie w ten sposób, że taka weryfikacja roszczenia kredytobiorcy przeciwko bankowi najczęściej dokonywana jest nieodpłatnie. Ta analiza tego, czy dana umowa kwalifikuje się, żeby skierować sprawę do sądu, jest przeprowadzana bezpłatnie w kancelarii. Do kancelarii nawet nie trzeba się wybierać. Taką umowę można przesłać prawnikowi celem tej wstępnej weryfikacji, analizy i tutaj na tym etapie nie ponosimy żadnych kosztów. Koszty pojawiają się zazwyczaj dopiero wtedy, kiedy klient decyduje się na to, żeby skierować sprawę do sądu. I często są to też niewielkie opłaty wstępne po to, żeby taki proces zainicjować, a główne rozliczenie jest dokonywane po zakończonej sprawie frankowej, kiedy już też kredytobiorca odzyskuje środki, jakie mu są należne od banku i z tych środków może pokryć wynagrodzenie swojego pełnomocnika.
I tu stawiamy kropkę, choć do tematu z pewnością będziemy wracać. No mam nadzieję, że komuś, podejmując oczywiście tą rozmowę dziś, jednak pomogliśmy się zdecydować. Bartosz Czupajło, adwokat, partner w kancelarii Czupajło Cisowski i Partnerzy, był moim gościem. Dziękuję panu bardzo serdecznie.